Waga ciężka i już Patryk na wadze. sto kilogramów trzysta gram. sto kilogramów trzysta gram waży Patryk Kowoll. sto dziewięć kilogramów dwieście pięćdziesiąt gram waży Tomasz Duszak, dla którego będzie to drugi pojedynek na zawodowym ringu. Poproszę zawodników do siebie. Pozycja bokserska. No i myślę, że nie ma się co straszyć, ale na moment takie face to face by nam się przydało. Kowoll kontra Duszak, cztery rundy, kategoria ciężka. To jutro na inaugurację Skok Wołomin Boxing Show w Ostródzie. Walka na dystansie czterech rund. Dziękuję bardzo.